Hej, cześć, witajcie, ja jestem Mruwa, to jest trzeci odcinek z serii Minecraft Gang, z drugiej edycji już. I tak, co zmieniłem? <clears throat> Poza odcinkami zbudowałem sobie tu taką małą kuchnię, kuchnię w domku. Tutaj jest stolik do kowalstwa i do pieczenia. W ogóle mam mnóstwo żelaza, miałem mnóstwo, znowu, więc skraftowałem sobie dużo e, no, tych kowadeł, jak mi się by skończyły. Tutaj mam takie do craftingów, tu jest jeden mój pieseł. E, tutaj mam kuchnię, ale taką drugą, bo tutaj jest villager, którego już mam wszystko odblokowane, więc mogę się mnóstwo tradować. A tutaj mam sypialnię. E, tak, znalazłem diamenty i takie rzeczy, bo przed chwilą byłem na podróży. E, i byłem w, w różnych wrakach, w wioskach. To było dość daleko. W ogóle jak widzicie tutaj na mapie, którą trzymam w drugiej ręce, mam podpisaną moją wioskę i mam też moją drugą taką bazę zapasową podpisaną. A tutaj mam tajny schowek, w którym są <laughs> trzy kolejne psy. I już mam drugi diament i ogólnie dzisiaj moim zamiarem jest znalezienie kolejnych diamentów, jednego diamenta, bo ja chcę dostać diamentowy kilof, żeby wykopać, żeby móc wykopać ten obsydian i móc zbudować portal do Netheru. Bo chciałbym mieć kwarc, żeby móc zrobić obserwatory. Bo za, dzięki obserwatorom mogę dużo automatycznej farmy zrobić. Serce oceanu, to nie wiem, to może to tutaj. Mam też dużo jedzenia. Yy, to odłożę. Siodło też. Jak to się kraftowało? Aha. Okej. Z tego się kraftuje to takie bloki chyba. Świecące. No ale okej. Okay. Zrobię sobie trochę żelaza z tych małych soćków. Chlebek też mogę. Okej. Zegar potem się przyda do jakiejś dekoracji czy czegoś. No to odłożę tutaj póki co. Potem będę tu sprzątał. Pszenica. Tutaj. I jeszcze trochę porobiłem poza odcinkami. Właśnie teraz wam pokażę. Hop. A, jest noc, to pójdę spać.
Okej. Okay. Pokażę wam, co jeszcze tu zrobiłem. Tylko małą kopalnię, w której znalazłem tylko i wyłącznie węgiel. Bo nie chciało mi się za bardzo kopać. Tak, zrobiłem farmę, tą zbrojkę mam też z tych cave'ów wszystkich, w których byłem. Nie cave'ów, tylko w tych podwodnych ruin i takich rzeczy. Tutaj mam farmę krów i owiec. Tutaj mam banery po wszystkich wygranych bitwach, bo trochę jej było. Mam więcej wieśniaków. Tutaj zrobiłem takie coś. To jest ta flaga, która jest na mapie. I tu dzięki temu villagerowie pracują i mogę u nich więcej kupować. Tutaj jest mój taki domek, który zbudowałem, żeby jakiś villager mieszkał, ale póki co nikt w nim nie mieszka. I ogólnie trochę powiększyłem wioskę, budując sobie farmę tu, tam też gdzieś jest farma. A poza tym jeszcze, aha, no tak. Jeszcze dwie rzeczy. Zrobiłem sobie mostek, ale to tam nie chodziło mi o to. Tutaj jest automatyczna farma o, tego, no, słodkich jagód. A tu ognisko. Automatyczna farma polega na tym, że mam sobie dirta, żeby wam to pokazać. Mam tutaj mechanizm w tym zrobiony. A u góry... Ach, nie wystarczyło mi. A u góry jest lis, który zjada porzeczki, czy poziomki, czy co to, to w ogóle jest. I dzięki temu to spada na dół. Mechanizm to zbiera i wkłada mi do skrzynki. Jeśli chcecie wiedzieć, jaki to jest mechanizm, to napiszcie w komentarzu, ja nagram oddzielny odcinek z tego. I te ogólnie poziomki, czy pożyczki, nie wiem nawet. Zbieram sobie i nie jem, bo mogę za emeraldy sobie kupić jakiegoś kurczaka czy coś u villagerów, co się mi o wiele bardziej opłaca. Ale idę sobie do tego mojego i u niego wymieniam sobie na emeraldy. No już nie mogę, muszę poczekać, aż jego towar dojdzie znowu. Więc idę oddać to. Najwyżej, no, zejdźcie stąd.
Trochę tego się tam już nazbierało. I myślę, że tak. Pójdziemy szukać tego diamentu, bo ja bym chciał mieć diament jednak, bo chcę ten obsydian. Obsydian łatwo zrobię, bo widziałem gdzieś tutaj niedaleko e, jeziorko lawy. Myślę, że do niego bym nalał wody i by się już powstał. Ale nie mamy jeszcze tego jednego diaksa, którego mi brakuje. E, teraz tak. Wezmę sobie konika mojego, odepnę go od linki. A linkę to mam stąd, że nie wiem, czy wiecie, że chodzą tacy villagerzy, którzy podróżują i z nimi można handlować. Ale ja go zabiłem. I z niego mi wydropiła linka. Bo on trzymał na lince e, no lamy. No. A teraz pojedziemy sobie na koniku w miejsce, na którym już nigdy nie byliśmy. No ja nie byłem. W tej ba- ta baza wodna moja, która tam jest oznaczona tym drugim banerem, to ona jeszcze nie jest gotowa, bo ona jest zbudowana, dość duża jest, ale jednak nie ma nic w środku, tam nie mam po co jechać jeszcze. A ja tak po prostu zbudowałem, bo mi się trochę nudziło, bo żaden kolega teraz nie gra i nagrywam ogólnie sam. Smutno mi trochę, bo do Leszka nie ma, ale za jakiś czas będzie ze mną znowu nagrywał. A Mati ogólnie sam, nawet nie wiem czemu. Ej, jakie lagi? Co tu było? Mam cztery, mam wszystkie kreski internetu, ale lagi mam. Aha. Zresztą w tym serwerze, na którym prawie w ogóle nie laguje. Okej. Okay. Tu coś w ogóle jest? Wiem, że tu w pobliżu będzie wioska, o której już byłem. Yy, kilka razy nawet szłem bez mapy, co mnie mega utrudniało. A nawet nie wiem, jak powstało to, że jak widzicie na mapie, jest takie kółko oddzielone dookoła, jakbym tam nie był. W ogóle ja tam szłem z mapą normalnie i nie wiem, czemu się coś zbagowało, czy nie wiem.
Okej. Ja jadę tędy, tutaj coś może będzie. W większości miejscach byłem już, ale po prostu nie brałem mapy ze sobą, co powoduje to, że nie mamy ich zaznaczonych. Aha, jak, co tu się... Aha. Okej. Najczęściej w ruinach tych takich podwodnych są diaksy. Więc ja bym nie chciał wioski znaleźć, ale ja bym chciał znaleźć właśnie ocean jakiś, a tutaj właśnie jest. Więc widziałem go całego, bo zaczęły mnie gonić takie potworki dziwne, wodne. Takie zombiaki jakby. Wziąłem linkę, ale nie wziąłem żadnego płotku, żeby przykuć sobie konia. Aha. Rozumiem, debil. Dobrze, że mam diamentową zbroję na koniu. Bo w tym momencie bez zbroi bym umarł. Wiem, bo tak umarł mój pierwszy koń. Drugi zresztą też. Więc to jest mój trzeci koń ogólnie. Z czego też straciłem trzy siodła, bo ja razem z nim zginąłem. A nie, jeden zginął od upadku, drugi zginął przez creepera, bo jechałem, jechałem, przez liście się zablokowałem i creeper mi od tyłu zrobił. Wybuchnął. Ja też zginąłem. Od tych ataków na wioskę też mam siodła, od tych takich dziwnych, dużych byków. Więc o to nie muszę się za bardzo martwić. Tak samo mam dużo ich z oceanów, bo tam też jest ich dość dużo tych siodeł. Więc o nie nie muszę się martwić akurat. Bardziej bym się martwił o linkę, bo jej to mam o wiele mniej. Tylko tą, którą teraz mam. I chyba jeszcze jedną, ale nie jestem już do tego pewien. Tego pewien. Dobra, ja myślę, że ja konia tu za chwilę zostawię. Hop. Hop. Chodź koniu i tutaj się przypnę. A ja popłynę sobie. Bo tutaj jest y, ocean, o ile pamiętam. Nie jestem tego pewien, czy on jest duży, ale wiem, że on tam jest. Nie wiem nawet. Popłyniemy, zobaczymy. W sumie to mogę zrobić sobie takie coś, że zrobię sobie łódkę. I jak zobaczę coś pod wodą, to po prostu... Co się zro... Co się stało? Aha. To po prostu e, wysiądę z łódki.
O, i płynę. A teraz tak. Czy tu coś jest? Chyba nic nie ma. Będę płynął tak, żebym widział tu wszystko dookoła. Ale tutaj mapy przez to nie widzę. Jest trochę słabo. Bo jednak mapa by mi trochę jeszcze potem pomogła. Tam pływały sobie potworki wodne, które mnie chyba raz zabiły, ale potem poszłem po itemki. Bo nie wiem czemu tutaj na tym serwerze itemki nie znikają i... Ale dziś są lagi. Już mnie cofa, całą łódkę mi cofa. Jakby jakaś duża ręka ją chwyciła i ją pociągnęła do tyłu. A, bo tak widzę łódkę. Ja nie łódkę, tylko od, e, mapę. Ja bym wolał tutaj pływać w, w tym obrębie, gdzie jest jednak jeszcze mapa. Nie, noc się robi. Nie, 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 tutaj tu nie idę. Tu typo... Dobra, ja myślę, że ja zrobię chwilowe cięcie i zobaczymy się, jak znajdę jakąś tutaj podwodną strukturę, bo nie wiem, czy to ma jakiś sens patrzenie sobie, jak ja pływam. Dobra, dopłynąłem gdzieś, e, tak do końca, no nie zbagowałem się w łódce. E, mam tutaj jakiś wrak, zarośnięty, ale nie jestem pewien co do tego, czy w nim już czasem nie byłem dzisiaj. E, chyba nie byłem. Nie, nie byłem, okej. Potem pójdziemy szukać jeszcze skarbu. O, ale słabo. Słabo tutaj. Słabe itemki były. Oj, bardzo słabe. Dobra, nie, wyciągam mapę norm, e, skarbów. Ale czemu na mapie się nie obracam? What? Ej, ale lag. Oho, okej. Okej.
Jaka ładna teraz tu jest woda, taka czysta. Ty, taka mogłaby być wszędzie. No nie, i znowu jest taka ciemna. To była taka fajna, jasna. To jest mniej więcej... O, woda zbugowana. Gdzieś tutaj w tych okolicach. Teraz tak, wymierzyć to. E, muszę mniej więcej... Pewnie znowu będę pięć godzin szukał tego, bo to jest pod wodą. Jak ja uwielbiam, jak jest pod wodą, no normalnie. Uff. E, sorry, było krótkie cięcie, bo mama mi weszła do pokoju. Dobra, to ja dalej tego będę szukał. Już to trochę niżej to będzie. Pod kamieniem. To jest kamień? Tak. Tam jest! Tam jest skarb. W ogóle pod kamieniem mogło być? Aż tak nisko mogą być skarby? No dobra. Chciałem sprawdzić, bo myślałem, że <clears throat> są też tak głębiej. Myślałem, że nie będzie, ale chciałem sprawdzić. Jest diament i to dwa! Kozak. Tylko muszę się wynurzyć. Diamenty najważniejsze, to jest też ważne. T N T nie chcę. To wszystko, co chcę. Okej. Ale jest, dobra, są dwa diamenty. Mapę skarbów już nie potrzebuję. Wyciągnę sobie tą. I teraz tak, gdzie ja płynąłem? Tam chyba muszę płynąć. O ile dobrze pamiętam. Te, tego najbardziej nienawidzę, kiedy idę szukać skarbów i popłynę za daleko, że mnie nie ma na mapie. Bo całą mapę mam prawie zwiedzoną już, jak widzicie. I w tym problem, że muszę teraz wypływać poza mapę, a mapy już nie mogę powiększyć, bo już mam maksymalnie ją powiększoną. I jestem już na mapie, więc spoko. Sorry za ten motor.
Ale dobra, cel jest dokonany. E, mamy dwa diamenty zdobyte, z czego się dość cieszę. Znowu jestem pierwszym graczem, który znalazł diamenty na serwerze. Powiedzcie mi, jak to się dzieje, bo ja sam nie wiem. Tu coś jeszcze chyba jest. Jest tu coś, nie? Tak jest. Tu skrzynki nie ma, ale jest. Okej. Wypłynąłem tego wodorosta, to ja to nie potrzebuję. W ogóle nie rozumiem sensu wodorostów w tej grze za bardzo. A ta wędka ma jaki? Niezniszczalność trzy, spoko. Ja dość lubię łowić ryby, kiedy mi się nudzi. Tak. Ja wypłynąłem mniej więcej bardziej stamtąd gdzieś. Ale za bardzo nie wiem, skąd ja wypłynąłem. Stąd? Nie. Stąd? Nie, tu jest wioska. To nie. Ja stąd nie wypływałem z wioski, co nie? Czy wypływałem? O ja. To jest ta wioska, o której mówiłem. Ej, ale co to jest tutaj? Jakaś ziemia, taki duży kawał ziemi. Dobra, nieważne. W tej wiosce już nic nie ma, bo ja już w niej byłem. Ale jestem... Chyba że ja nie, ja wypływałem z tej rzeki bardziej. Ale czy to była ta? To jest pytanie. To nie jest ta. Chyba że jest. <laughs> Zawrócę się, zobaczę. Teraz będę szukał pewnie przez pół godziny skąd, z miejsca, z którego wypłynąłem. Pewnie jest bardzo ciekawe oglądanie, jak ja sobie pływam po jeziorze. E, po oceanie. To jest za dużo jak na jezioro. To nawet morzem trudno nazwać. W sumie to jest chyba nawet morze. To nie jest ocean, to jest morze, bo na ocean za małe, na morze za... A na morze idealne w sumie. To jest wielkości morza typowego. A tu jest jezioro.
Dobra, ja tutaj będę tego pewnie szukał jakiś czas, więc my się widzimy, jak ja już będę w wiosce, bo ja będę tu pewnie długo tego szukał. E, Okej, ja już jestem, odłożyłem właśnie mojego konia, tutaj odstawiłem. E, I tak, idę do domku, odłożyć wszystko. I tak, cel dzisiejszy jest dokonany e, i się też z tego cieszę, bo w końcu mam diamenty. Tyle, ile potrzebowałem. Ale po co to jest serce oceanu? Coś z tego skraftować? Wiem, że po coś to jest. Ale pytanie po co? E, ogólnie to tak, cel dzisiejszego odcinka dokonany. E, I no to by było ogólnie na tyle w tym odcinku. Więc e, no pa.